Prace Polskich Linii Kolejowych na linii kolejowej sto osiemdziesiąt dwa Tarnowskie Góry Zawiercie idą zgodnie z harmonogramem. W związku z postępującymi robotami torowymi rozpoczęto przygotowanie do regulacji toru numer jeden na odbudowywanym odcinku Tarnowskie Góry Pyrzowice. Obecnie odbywają się jazdy pociągami roboczymi po terenie budowy. Pociągi dostarczają tłuczeń, aby uzupełnić podsypkę kolejową w torze. Etap prac na odcinku Tarnowskie Góry Siewierz jest zaplanowany do końca roku, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku prace będą realizowane na linii od Siewierza do Zawiercia. Efektem inwestycji Polskich Linii Kolejowych będzie nowa oferta podróży pociągiem, najbardziej ekologicznym rodzajem transportu zbiorowego, do portu lotniczego Katowice Airport od strony Tarnowskich Gór lub Zawiercia.